Rappelle-moi le jour et l'année. Rappelle-moi le temps qu'il faisait. Et si j'ai oublié, tu peux me secouer. Et s'il me prend l'envie de m'en aller, enferme-moi et jette la clé. En piqûre de rappel, dis comment je m'appelle. Si jamais j'oublie les nuits que j'ai passées, les guitares et les cris, rappelle-moi qui je suis, pourquoi je suis en vie.
Cześć dziewczyny. Kasiu, będziesz moją przyjaciółką? Nie, bo jestem przyjaciółką Dominiki. Dominiko, będziesz moją przyjaciółką?
Nie, bo jestem przyjaciółką Kasi.
Chyba że przyniesiesz nam lalkę,
zatańczysz z nią walca
i przyniesiesz nam 30 złotych.
Dobrze, to już idę. Już przyniosłam wasze rzeczy.
Dobrze. Dobrze.
Na wszelki wypadek jeszcze przyniosłam cukierki.
No dobra. A teraz dawaj.
Co się będziemy bawić? Pobawimy się w teatr.
No, a kim ja będę? Ty będziesz sprzątaczką, my będziemy aktorkami.
To dla mnie wstał dzień, znów świeci słońce z tobą. Chcę być nową drogą pójść i zapomnieć to, co było, nowy nastał dzień. Dzięki Bogu, całkiem nowy
Co się pobawimy?
W rodzinę.
Ja będę tatą, ona będzie mamą.
A ty będziesz
sąsiadką.
Si jamais j'oublie les jambes à mon cou, si un jour je fuis, rappelle-moi qui je suis, ce que
Dziewczyny, ja się tak nie bawię.
Dobra.
Bawię. To trzymaj swoją lalkę i portfel.
i cukierki
Cześć.
Cześć.
Chcesz się ze mną pobawić?
Tak.
A w co lubisz się bawić?
Chowanego.
Okej, to pobawimy się?
Jak?
8, 9, 10. Szukam! Znalazłam cię!
7, 8, 9, 10. Szukam.
Rappelle-moi mes rêves les plus fous. Rappelle-moi ces larmes sur mes joues.
9, 10. Szukam.
Et si j'ai oublié combien j'aimais chanter,
Znalazłam.
si jamais j'oublie les nuits.
Hej, dzisiaj są moje urodziny, zapomniałaś? Jest tort, prezenty, zabawa. Zapomniałam, przepraszam.
Chodź, idziemy.
Chodź.
Się nie stało? Idź sobie. Zaraz, poczekaj. Przepraszam. Dlaczego się nikt z tobą nie bawi?
Może dlatego, że noszę okulary. A może dlatego, że nie umiem skakać w gumę.
Agata też nie umie skakać w gumę.
Może dlatego, że mam dziwne imię. Ania Bania Proszek do prania.
A mi się podoba Anka Sasanka Krakowianka.
Chcesz się poczęstować?
Tak, dziękuję. To może pobawimy się, to może razem pozjeżdżamy na ślizgawce?
Dobra.
Ale fajnie! Jej!
Rappelle-moi le jour et l'année. Rappelle-moi le temps qu'il faisait. Et si j'ai oublié, tu peux me secouer. Et s'il me prend l'envie de m'en aller.